Dzisiaj nagramy filmik z modyfikacji. Może nie z modyfikacji, tylko seria będzie z modyfikacjami. Będzie Mystical Agriculture, jak widzicie mapka. Będzie jeszcze tutaj, zapomniałam, jak się nazywa. I Tinker's Construct i Optifine, no to wiadomo. Dzień dobry, panie. Mućko. <laughs> Dobra, zaczynamy od najprostszej rzeczy, czyli drewno. Zależy, jeszcze nie wiem dokładnie, jak się ta seria będzie pojawiać. Oczywiście seria nazywa się Moje Modyfikacje. No i jeszcze wszystko zobaczymy. Na razie bez kamerki. Kamerka no trochę jest jeszcze słaba. No zobaczymy. Może będę z kamerką, może nie. Dobra, biorę się szybko kilofek, pyk, drewno. Zbieraj. Wersja, jak widzicie, tutaj jest, czemu ja wam palce pokazuję, nie wiem. 1.16.5 to... No chodź tu. No chodź. Dobra. O, tu jest jakiś stado, jak widzę na mapce. Możecie też zobaczyć. Tu w tym miejscu. Dobra, to weźmy sobie mieczyk, zrobimy. A nie, tu jest ten. Dobra, to zrobimy sobie. Jest ich trochę dużo, to szybko je wybijemy. Kop. Dobra. Właśnie z tych krów na przykład <clears throat> i mobów, nie wiem, czy dokładnie z pasywnych też, będą wypadały właśnie te <clears throat> przepraszam, właśnie te z Mystical Agriculture. Dobra, ja już robię sobie kill off. Po prostu narzędzia, weź jeszcze zamień na patyki. I tak, łopata, przyda się siekiera i mieczyk. Oczywiście ja biję mieczykiem, nie lubię siekierą, ale jak ktoś woli, no to siekierą. Dobra, chodź tu, panie krówko. Dobra. Teraz ciebie. Oczywiście jak siekierą walicie, to nie możecie tak. O, tylko musicie poczekać i dopiero. Tak, to te 9 to tu pisze, to jest te 9 HP, co zabiera, to jest bez sensu. To zabiera nawet 5, a czy 4. Zaraz tutaj trochę żarę wypadło. O, widzicie? Wyspadło. Inferium Essence. Właśnie. I są... Zaraz wam wpiszę. Czekajcie. A, dwa mi się wpisało. To miała być małpa. Mystical? A nie wiem. No zaraz zobaczymy. Muszę sobie zobaczyć. Poczekajcie. To... O nie, dobra.
To jest z tego moda. Czyli jak będziecie mieli dużo tego Inferium Essence, możecie to przerobić na przykład na takie kryształy robicie. No zobaczycie później. W dalszej części serii. Pewnie jeszcze dodam moda na zwierzęta, ale to jest... I może na dungeony. Nie będę was zanudzał trochę tym gadaniem. Dobra, to szukamy jakiejś kopalni może. Bo nie chodź tam. Tam była kopalnia. Bo te białe wskaźniki takie na mapie to są pasywne, a te takie czerwone jak zaraz się pojawią, to będą nawet w jaskiniach pokazywać. Te moby, które biją. I są niepasywne. Weź na łóżko zbierz. Trzeba będzie wioski szukać zaraz. Chodź tu, pani. Jeszcze jedno, chodź. Dobra. Ja jeszcze jedno. O, widzicie? Tutaj w lesie. <clears throat> Pójdę tutaj, gdzieś w lesie. O, gdzieś tu. Gdzieś tu jest ten. Czyli tu gdzieś będzie kopalnia, tak róbcie zawsze, jak macie tą mapkę lub inną. Coś przelagowało, nie wiem czemu, dobra. Idealnie nade mną jest. Mam nadzieję, że nie zginę jak głupi. <laughs> To będzie lipa. Lipa z lipy. Dobra. Tak głęboko? A, no tak. Co to jest? A, o, możecie nawet... Tutaj mam... To jest... Co? Czemu to jest niebieskie, zielone? A widzicie coś w ogóle? Bo ja nie. <laughs> Ja ciężko. Ej, to jest ruda miedzi? A, bo no co ja, jaki ja głupi, przecież to jest z moda, nie, to nie 1.17, coś ty myślał. Coś ty myślał. Dobra, kopiemy się. Kurde, ile to? Ty tu nie? Nie. Przecież to skandal. Ile tak można? O, wpadł. <laughs> Co to jest? Co to jest? O, to jest Prosperity Shard, to jest właśnie do tego moda. To czy też zbierajcie. Jak na to traficie, ja to zbieram oczywiście. Bo jak coś, to kilofy można zrobić nawet z tych, tylko to się robi jeszcze sztabki. To nie, że z tego proszku robicie. Jeszcze sztabkę Inferium Essence. Inferium. Dobra, ja się kopię. No ile to tak można?
Też na którym poziomie już jesteśmy? Jesteśmy na poziomie 39. <laughs> Ile to tak można? Ja no słyszę to jakieś nietoperze. Coś tam. I szkielety. No trochę ich dużo widzę na mapce, aż za. Coś mi się... Żelazo! Jej, hura! Daj mi żelazo. Muszę się trochę jeszcze uzbroić. No to tak... Ty, wziąłeś drewno? Dobrze. Bo jakbym nie wziął, to by się wkurzył. Dobra. <clears throat> Kop. I tutaj gdzieś jest ten menel. Dobra, kop. No gdzie to on jest? No przecież kurde. I który to już poziom? Raz sprawdzałem, wiem, ale 27 jeszcze. Kurde, do poziomu diaksów zejdę. To zrób sobie piecyk. Ma 8. O, i przepal. Weź włóż i włóż. I 4, żeby ci się przepaliły. Zostawiłeś. Co za gamon. Myślałem, że jakby to były diamenty. A nie prosperity shardy. Dobra, jedna jest. Daj. Dobra. A, i jeszcze zrobimy tutaj taki mod na... No zobaczcie, na razie to jeszcze nie, ale kiedyś na... Słyszę tego szkieleta pode mną. Prosto pode mną. Zrób taki kilof. Żelazny. Przyda się. Dobra. Masz węgiel? No pewnie, że nie masz. Po co? Dobra, kop to. Szybko. O, jest węgiel! Dawaj, kop węgiel. Węgiel! Chodź do mnie. Chcę cię wykopać. Dobra. Trochę węgla się przyda na pochodnie. Pewnie nikt nie widział przez całą drogę, ale to już jest... Dobra, kop. Dobra. Wykopane. 22 węgla. Przerób to na badyle i zrób 3, to wyjdzie 12. Cieszy mnie to niezmiernie. Postaw tu jedną i chodź. No kurde, ich tu jest nie wiem ile. Ile ich tu może być? Piszcie w komentarzach. Zobaczymy, ile ich tu będzie. A jak coś, to komentarze są włączone. No ile ich tu będzie? No dawaj, zobaczymy. Możecie policzyć sobie na łapce. Dobra. O, tu ich jest pełno. Widzę na mapce, ich tu jest... Ohoho.
Redstone, możesz wykopać, bo nie wiadomo, czy się przyda, czy nie. Tyle to tam. Mam nadzieję, że tak. Dobra. O, postaw tu jedną. No przecież tu jest już bedrock. Dokopałem się taki gamon do bedrocka. No widzicie, no milion IQ. Dobra, idź do góry. <laughs> Co za gamon. Naprawdę nie ma? Weź to ściągnij i podsadzaj się andezytem. To będzie gdzieś tam. No prosto tam, na nich jakby idę. Diamenty! Ej, diamenty, co jest? Ja się tylko na chwilę zanurzyłem, <laughs> a nie po diamenty. Ej, ale jaja. O, jeszcze! What? Kop to wszystko. To jest takie fajne. Mogę tu chodzić codziennie, jak diaksy znajdę, ale nie przyszłem po diamenty. 6 diamentów. Kurde, teraz nie zgin. No patrz, no idę idealnie na nich, ale może są wyżej, jak niżej. O, węgiel. Dobra, to jest jeszcze na później. Wychodzimy na powierzchnię. Ach, dobra, dawaj. O, i tutaj do góry. Tylko musisz się przespać. Weź tu zrób sobie. O. Daj sobie tu wyrko. Ty gamoniu, żeś drewna nie zabrał. Co za... Ej, no tu są gdzieś te zombiaki. Zombie. Dobra, weźcie tu, daj tu pochodnie. No gdzieś tu są. No tu idealnie, w to miejsce. Nie są tu, no są tu. No widzicie? O, panie! Chyba żeś zgłupiał, kurde. Coś tam ich jest milion. Ja tam wolę chyba nie wchodzić. Coś mi przemówiło do rozsądku bardzo. Słuchaj, da się tu ustawić waypointa? Czy jak się to tam wymawia? Poczekajcie. Zaraz to zobaczymy. Poczekaj, ja zrobię cięcie, zaraz się widzimy. Jesteśmy z powrotem. B. No właśnie, jest. I nazwiemy sobie go Fajna kopalnia. Fajna kopalnia. Fajna kopalnia. Możemy kolor dać taki. Niech będzie. I the end. No, no. Save. Dobra, zapisz go, tu jest. Jest, fajna kopalnia. Dobra. Tutaj jest pan szkielet. Że go jakoś uciupiemy. Dobra, trafiłem. Nie, dobra, ja później tu przyjdziemy. Czas jest.
Czas na to jest. Wychodzimy stąd. Będę pamiętał, tu mam waypoint. Waypoint. A, nie wiem, jak się to wymawia. Dobra. Idziemy na górę. Zamuruj tu, żeby nie spaść. I lecimy. Mam jeszcze jakieś dziadostwo? Ziemia. Zamuruj. Dobra, weź dioryt. I bruk. Jesteś na powierzchni? Jej, hura. Tu będę miał waypoint. Czy jak się to tam... Nieważne. Dobra. Musimy szukać... Nie tego! Nie tego pana. Musimy, tak, szybko to. Żeby tylko nie zginąć. Żeby nie zginąć, żeby nie zginąć. Dobra, get zabited. Fajnie. Szybko. Ła! No idź stąd! Dobra, get zabited. Szybko crafting. Tak, wyrko. Pyk. Pyk. Pyk, pyk. Nie idzie tu nic? Nie idzie. Dobra. Śpij, szybko, szybko. Szybko! Szybciej! Dobra, gaz. Zbieraj to. Zbieraj to. Dobra, idziemy. Jest, uratowani. Żyjemy! Dobra, weź zbierz trochę drewno. Musimy lecieć do wiochy, jakiejkolwiek. I tutaj jest fajna kopalnia, trzeba pamiętać. Nie, nie trzeba pamiętać. Milion IQ. Dobra. Tutaj będzie ta nasza kopalnia. O, zabij tą łowcę. Ogórek! Kurde, wybuch. Ogórek! Kiszony. Dobra, kiszony zginął. Dawaj, lecimy dalej. Czekajcie, J? What? Nie wiem, close. O, właśnie. Może tutaj jakąś fajną wiochę by gdzieś znalazł. Da się tu coś takiego? Trudno, nie da się. Tutaj mam... To nie. Tutaj jest lawa pulka, tu i tu, ale to mi nie pomoże. W niczym. Dobra, weź close. I tak, lecimy. Co tam jest? No, lawa pulka właśnie na mapie. Musimy biegnąć, biegnąć, biegnąć. Coś mi nieważne. Dobra, i lecimy. Szukać jakiejś wioski. Tutaj są pasywne moby, no właśnie, kurczaki. Świnka. Dobra, au. Stwórz łódkę. Łódkę stwórz. Dobra, dawaj. I grawelinią trzeba będzie zaraz gdzieś dorwać. Ale my lecimy. Pani świnko, poczekaj! Chwila, au, au, boli, boli. Dziękuję. Dobra, chodź, panie Piggy. Piggy, Piggy, dawaj, chodź. Dziękuję. Więcej nie potrzebuję, do widzenia. Tutaj jest... Nie. Aha, dobra. Leć. Leć, le fabryka, dobra. Dobra, lecimy. I teraz do wiochy. Lecimy. <clears throat> To właśnie tym akcentem teraz. Tam jest jeszcze nasz ten. Kończymy już dzisiaj, na dzisiaj. Z tej strony był Adikolowy Mechanik. Bye bye.